Także teraz widzę, że najemnicy z konnej drużyny Ogus są już też z nami, przebrali się i mają hełmy. Także zachęcam ich do wykorzystania wojów <laughs> do pokazu i takiej troszkę nietypowej atrakcji, bo zazwyczaj walczymy pieszo, a dzisiaj mamy przyjemność e, dołączyć do pokazu także konnych wojowników. Mam nadzieję, że to będzie coś e, porywającego dla Państwa. Także zapraszam, poczynajcie. Wojowie piesi będą walczyć naprzeciwko konnych. Zobaczymy, proszę, jest pierwsza szarża. Jak Państwo widzą, broń może wylecieć. Także ten dystans, który trzymamy, nie jest um, bezpodstawny. Wojowie starają się utrzymać szyk. Troszkę go teraz rozluźnili. Konni wojownicy objeżdżają ich i zaczepiają różnymi atakami. Od dołu, od przodu, od tyłu. Wojownicy ustawiają się do siebie plecami. Jest to formacja pomagająca im wytrzymać natarcie. Nie pozwala to koniom rozbić ich szyku. Są w ten sposób bezpieczniejsi. No jeżeli chcieliby to konni najemnicy przebić, musieliby, musieliby szarżować bardzo mocno, a oczywiście nie chcemy, nie chcemy zrobić nikomu krzywdy. Zaczynajcie.
Zamieszanie, chaos, czasami nie wiadomo, co się stało. E, czyli jest to faktyczne odwzorowanie średniowiecznego pola bitwy, faktycznej walki, z tą różnicą, że broń nie jest zaostrzona, bo oczywiście staramy się dbać o bezpieczeństwo. Już przerwa, nie? Dobra, to ty, bo jest tam wcześniej szybko tam nie, jakiś hełm czy coś i dwie osoby poproszę do siebie, żeby poopowiadać o uzbrojeniu. Ja może Redzio, jakbyś chciał, to... Dobra. Dobrze, drodzy Państwo, pięć, dziesięć, może piętnaście minut przerwy od walki dla wojów, a w tym czasie ja postaram się przy pomocy oczywiście wojowników przedstawić Państwu wyposażenie wczesnośredniowiecznego wojownika. To wyposażenie jest bardzo bogate i różnorodne, dlatego pomoże mi przy tym Ragnald. Jest tutaj ze mną, jesteśmy na środku i teraz po kolei, od góry. Ragnald jest wyposażony w hełm typu szłom. Jest to hełm wczesnośredniowieczny, który był, który był wykorzystywany właśnie na wczesnośredniowiecznych polach bitwy. Dalej mamy, Boże, lamelkę i, jak się nazywa, i przeszwę. Ja pierniczę, się stresuję. Dobrze, Ragnald posługuje się przede wszystkim szablą, toporkiem i tarczą. Oczywiście wiadomo, że nie naraz. Jest to wyposażenie typowo wschodniego wojownika. Tak, te regiony Rusi, Ukrainy. Także, drodzy Państwo, historia uzbrojenia jest długa i bogata. Zaczniemy może szybko od początku. Najprostsza broń wczesnego średniowiecza, a jednocześnie najbardziej zabójcza, czyli włócznia, którą widzieliśmy już wcześniej. Tu mamy prototyp, prototyp też dobre słowo, włócznię, którą używali nasi konni koledzy. Wczesnośredniowieczne włócznie słowiańskie, skandynawskie, bardzo podobne. Jest to broń... Proszę? O Jezu, się nie znam. Jest to broń najbardziej, można by powiedzieć, potrzebna, podstawowa, ponieważ wystarczyło znaleźć odpowiednio prosty kij, zaostrzyć go i już mieliśmy praktyczne wyposażenie. Dalej obok mnie jest Torstein. Torstein jest podobnie do Ragnalda wyposażony w przeszwę i pancerz lamelkowy. Ma już troszkę inny hełm. To jest Giermund, nie? Hełm typu Giermund, skandynawski hełm. Tarcza jest okrągła.
Na chwilę ci tutaj dam ten. Tarcza jest okrągła. I teraz, drodzy Państwo, mając tą okrągłą tarczę i miecz, jak Państwo sądzą, która z tych broni między tarczą a mieczem, tudzież zamiennie może być toporek, jaka inna jak broń jednoręczna, która z tych broni jest tą podstawową, główną bronią wojownika? Jakieś propozycje? Słyszę tarczę raz, jakieś inne głosy? Tarcze, gdzieś tam jakieś nieśmiałe pomruki, ale dziękuję za nie. Drodzy Państwo, zgadza się. Głównym takim podstawową bronią wojownika była tarcza, dlatego że można było się nią zasłonić przed atakami, ale również wyprowadzić cios. Także styl taki wczesnośredniowiecznej walki skandynawskiej opierał się głównie na wykorzystaniu tarczy, a nie tylko prostych uderzeniach mieczem na odlew czy po prostu na oślep. Dobrze. Poproszę kolejnego wojownika, jeżeli ma inną broń. Dobrze, dołączył do nas Wakr. Wakr również posługuje się szablą, ale także i toporem duńskim. Dlaczego ten topór ma taką specyficzną nazwę? Jest to topór duński. Chodzi o to, że jest to broń wymyślona i stworzona przez Duńczyków. I nie chodzi o po prostu sam fakt wymyślenia siekiery, bo w skrócie jest to po prostu duża siekiera. Jest to broń o bardzo długim trzonku, praktycznie do brody wojownika. Jej główne zastosowanie, w odróżnieniu do zwykłego topora czy też siekiery, to broń do walki z konnymi wojownikami. Chodziło o to, że topór duński, podobnie jak włócznia, pozwalał powstrzymać konną szarżę, z tą różnicą, że łatwiej było ściągnąć toporem duńskim jeźdźca z konia, nie powodując krzywdy dla zwierzęcia. Zwierzę, wiadomo, w czasach średniego, wczesnego średniowiecza, zresztą tak jak i dzisiaj, jest bardzo cenne i ma wiel-, wielki wachlarz zastosowań. Także starano się, prawdopodobnie starano się w miarę możliwości o oszczędzanie tych zwierząt. No i cóż, topór duński w czasach swojej świetności praktycznie jedna z najstraszniejszych chyba broni na polach wczesnośredniowiecznego pola bitwy. Dziękuję Ci, Sławomirze. Ktoś jeszcze chciałby powiedzieć coś o broni albo chociaż się pokazać?
Ale co ja chciałem powiedzieć? Dobrze, teraz mamy Sebastiana z konnej drużyny najemnych, z drużyny najem, konnych najemników Ożóg. Sebastian jest również wyposażony w lamelkę. Jest to troszkę innego typu lamelka niż mieliśmy przy tych dwóch wcześniejszych wojownikach, trzech. Tak, ma również nagolenniki, tak jak mi tutaj podpowiada. Proszę? Zarękawia tak samo. I krótka, mała, okrągła tarcza. Jest to typowe wyposażenie wojownika, yy, posługuje, który współpracuje z koniem, jeździ konno i walczy z niego. Wyposażenie przez lata yy, użytkowania ewoluowało, zarówno w przypadku wojowników konnych, jak i pieszych. Znaleziska dzisiejsze pozwalają nam odtworzyć właśnie styl walki z tamtych czasów. I ciekawym jest to, że ciekawym jest to, że to wyposażenie było po prostu jakby ewoluowało z biegiem lat razem z tymi wojownikami. Chodzi o to, że było dostosowywane do wymogów ówczesnego pola walki, jak i róż, szerokiego różnego innego wachlarza zastosowań. Dobrze, podzielicie się teraz jakoś, czy coś jeszcze? Dobrze. Proszę Państwa, e, prosiłbym Państwa, starszych, najmłodszych, kto tylko chce, o wybranie jednego wojownika. Wybranie jednego wojownika. Weźmie on udział w specjalnie przygotowanej sztuczce. Mają Państwo jakiś swój typ? Musi być yy, z kolcem na głowie. Wakru, mogę Cię prosić? Tak, będzie Wakr, przepraszam. Także proszę Państwa, to jest Wakr. Stój spokojnie, nie musisz się cofać. Ja tak, chcę Ci właśnie pokazać tutaj dla ludzi. E, Wakr ma hełm Gjermund. Jest to skandynawski hełm. I teraz chcemy dla Państwa coś zaprezentować. Sztuczka, która wychodzi najczęściej chyba w bajkach, ale my zaryzykujemy. Ryzykować? Oczywiście? O! Nie chce nam jabłko ten. Dobrze. Jabłko jest na miejscu, nie ruszaj głową. Eee, Wakr, no mam nadzieję, że swoje wyposażenie przepisałeś na mnie, bo mi się podoba. Tak, szabla już jest zaklepana przez Torsteina i prosimy naszych przyjaciół z konnej drużyny o, o strącenie jabłka.
Dobrze, niech, niech się ustawi tak, jak radzą nasi przyjaciele. No i słuszna uwaga Thorsteina. Byłoby miło, jakbyście celowali poniżej, nie, powyżej jabłka. <laughs> Wojownicy się przywitali i rozpoczynają starcie. Walczy Gottfried i Ragnald. Ragnald jest to wojownik po mojej lewej stronie, z tarczą migdałowatą. Gottfried dzierży okrągłą tarczę. Dalej widzę w tyłu wojownicy też już rozgrzewają się, a może nawet zaczęli własny pojedynek. Mo, kto wie, może mają jakieś niewyjaśnione sprawy i w ten sposób chcą je rozwiązać. Trwa kolejny pojedynek. Jeszcze czerwony wojownik to Thorstein, a jego przeciwnikiem jest Sławomir. Sławomir, podobnie jak Ragnald, ma migdałowatą tarczę konną i Thorstein z okrągłą tarczą. Także starszy wojownik testuje umiejętności młodszego. I położony. Rozpoczynała się kolejna walka Thorsteina i Ragnalda. Ragnald tym razem walczy czekanem.
Drodzy Państwo, czekan w wczesnym średniowieczu była to broń równie niebezpieczna, co użyteczna. Wymagała niewielkiej ilości żelaza, stali, a jego wielofunkcyjność, jego wielofunkcyjność sięgała właśnie od zwykłych prac przydomowych, typu rąbanie drzewo, jak i eliminacja niesłuchającego się Thorsteina. Ale oczywiście Thorstein jest w porządku i wszystko jest okej. Żyjesz? Thorstein mówi, że żyje. Znowu nie będzie spadku. Nie przyrobię dzisiaj. Mamy na sobie pancerze, hełmy, no jeszcze pół biedy, bo opowiadam bez hełmu, ale reszta już jest kompletnie opancerzona. Proszę sobie wyobrazić, jak wojownicy czują się w tym opancerzeniu. Jest to ogromna temperatura i hełmy się po prostu nagrzewają, także wojownicy potrzebują kilku minut dla siebie, troszkę przerwy. Filip, Filip, ile masz lat?
Dziewięć.
Masz dziewięć lat. Słuchaj, Filip, jak tak, byłeś już kiedyś na takim pokazie? Widziałeś takich wojowników?
Nie.
Nie widziałeś. Słuchaj, Filip, jak myślisz, ciężko jest ich przewrócić, czy nie? Oni tak stoją pewnie, to chyba są twardzi, czy nie?
Zależy jak, jacy ciężcy.
Tak, zależy ile ważą, jacy są ciężcy, to się zgadza. Dlatego Filip, zostań przy mnie jeszcze sekundę. Ja poproszę jedną dorosłą, odważną osobę do mnie. Te same, ta sama rzecz, którą proponuję Filipowi. Może być tata Filipa. Zapraszamy tatę, to naprawdę nie będzie boleć. Nic się złego nie stanie. Tata Filipa, jak ma tata imię? Waldemar, tak? Tak. Pan Waldemar. Panie Waldemarze, mam do pana taką prośbę. Dostanie pan tarczę, proszę się nie bać, ona nie jest aż taka ciężka. Można tarczę troszkę. Także zapraszamy, kibicujemy tacie, uwaga! Ciężko! Próba, wojownicy stoją, jeszcze raz, próbujemy jeszcze raz. Śmiało. Biegnie tata z Filipem. Ciężko, nie da, nie da rady. A teraz może Filip spróbuje. Filip, weź tarczę, tata próbował, leć. Chyba, ale chyba bez taty by się nie udało. Tata zmęczył, to jest jak z tym słoikiem z ogórkami, nie? Troszkę tak już poruszał, zmęczył te szyki i już poszło. Wojownicy, powstańcie z Walhali, zapraszam was z powrotem do nas. Filip, jak to było? Ciężko, czy po prostu...
Pchnąłem.
No i po wszystkim. Filip, dziękuję ci bardzo. Tarczę zostaw u mnie, super. Brawa dla Filipa.
Super. Przede wszystkim brawa za odwagę.